Ashley, dawaj ta. Hello, hello. Notatka Luisa? A ja, kurwa. Pa, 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 ble, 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 ble. Kurwa, wypierdalaj z tą kapacyturą. Mm, tu chyba coś schowanego jest. Pochowane. O kurwa, jak? Teraz czas na wielki tuning. Cześć, popierdoleńcu.
Welcome.
Dobra, czas się zabawić.
Got a selection of what are you selling?
Najpierw sprzedajmy to, co mieliśmy sprzedać.
Is that <laughs> Thank you.
Gdzie jest to gówno?
Is that <laughs> Thank you.
Może się nie opłacało, ale chuj tam.
Ah. <laughs> Thank you. What are you buying?
Dobra, teraz czas na wielki tuning.
Is <laughs> Thank you.
Wow. Dobra. U- ulepszyliśmy na maksa.
Come back anytime.
Mamy w sumie trzy bronie ulepszone na maksa. Pistolet maszynowy, pistolet i, i broń snajperską. No i może się uda jeszcze killera na maksa zrobić, ale to potem. O Boże święty. Od razu ile miejsca, kurwa mać. Dawaj ze snajperówy. Sobie poszczelajmy troszkę. Wow! Ole. Ono szybko napierdala. Kekoki. Kekoki. Ej, no dawaj ta, no. O kurwa, ty chyba botujesz. Czy mam rację? Nie. Się pomyliłem co do ciebie, ale chuj. Lepiej być bezpiecznym niż... niż coś tam. Tu są drzwi, tam są drzwi. Chyba w chujowym kierunku idę. Hmm, chyba tak. Chyba w chujowym kierunku idę. Trzeba było chyba tam iść najpierw.
This hunk of junk? I, I don't know about this, Leon.
There's only one way to find out. You operate.
Wow.
You sure you want to do this?
Yeah.
All right. Here goes nothing.
Automat czy coś?
Wow. <laughs> Na pewno bo troszkę bolało.
How are you feeling?
Like a million bucks.
I thought you were gonna die. All right. Guess I'm up.
Pewnie. Pokaż cycki. Ale stęka. Dochodzi, dochodzi. Doszła. <laughs>
You okay?
Alright, alright.
I don't know about you, but I think it's time we go home.
Pewnie. Na wielkie ruchanie, kurwa. Wow, ani razu nie zginąłem teraz. Ja pierdolę. Cud. Nad Wisłą, no, normalnie. No to co? Zapierdalamy dalej. Mogę tam wrócić, ale pierdolę wszystkiego zbierać. Nie chce mi się. Idziemy tam, gdzie trzeba iść. A tu już lada chwilę, koniec jest. Nasza misja. Ble, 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 ble. I chuj. No już więcej pieniędzy nie mam, więc raczej nic już nie stuninguję. Ale stuningował killera. Hmm. Co tutaj jest fajnego? O kurwa, chyba nie zdążyłem zajść do tego chujka. Ale w sumie tak już nie ma pieniędzy, więc jeden chuj.
Something's not right. Ashley, you stay here.
Hmm, będzie się działo. Oj, będzie. Ejda? Wejdź ty na chuj. Dałaś mu dupy?
Ada!
Ja pierdolę.
Huh. Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
O, zdziwiony.
Uh,
You okay?
I nóż poszedł się jebać.
I've been better.
What's so funny?
Oh, I think you know. The American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movies. Oh, Mister Kennedy, you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of cliches.
Ada, stand back.
O kurwa. Czy go pojebało do końca? Bo go pojebało do końca. Super. Winda zamknięta. Jak ja się kurwa cieszę. No to co? Przystojniaczku. Będę musiał na ciebie jakąś taktykę nową znaleźć. O kurwa. Leon, nie poddawaj się. Nie po to tyle tak daleko zaszli, żeby... O kurwa. Zapomniałem połączyć. Eee... Może to na początku. Czekaj, którędy tu iść? O, tu mamy beczkę, zajebiście. O Jezu, zabolało! Zabolało! Zaraz, czekaj, czekaj. Zaraz ci pomogę. To jest mój taki mały, fajny... Kurwa, nie zdążyłem. Przejebane, przejebane. Ej, no kurwa. Borowiku. Ty skaczesz? No cię pojebało chyba. Skrypty ci się popierdoliły. Użyj. Co to ma być? A, takie coś. Gdzie masz oczko? Pojebie. Ole, bolało, nie? Bolało. Bolało? Pewnie, że bolało. Musi boleć. To pojebane mosty to są kurwa najgorsze, co może być. O kurwa, ty jesteś nieśmiertelny? O, zielone, zielone, dawaj Leon, dawaj, dawaj, dawaj. O kurwa, w ostatnim momencie. Kurwa, co ty Leon robisz w ogóle? Zaraz cię dziwko poczęstuję czymś specjalnym. Zobaczymy, czy z daleka cię zajebie. Dawaj oczko! Świnie.
O kurwa. To bolało. Gdzie ten chuj? Chodź. Mam na ciebie niespodziankę. Idziesz? No chodź. Zabolało? To czekaj, no. Zaraz cię kurwa teraz zaboli, no. Kładź się. Dziwko. O, to musiało na pewno boleć. Takiego skurwysyna, jakim jesteś ty. No dawaj tam bliżej. O, bolało. <laughs> O, biedny pan Czesław. Czekaj, gdzie jest? Mam trochę amunicji zachowanej dla ciebie. No, kładź o to. Ojej.
Use this!
Dzięki, Ada. Na pewno nie zaszkodzi. Tylko gdzie to jest, kurwa? A, już chyba widzę. Ty, on nie jest taki trudny. O kurwa, teraz pytanie, jak to... Trzeba trochę zjeść tego gówna?